Takie małe pandziątko. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z unboxingiem takiego właściwego pudełka październikowego Lookfantastic, bo podekscytowana kalendarzem adwentowym troszeczkę tak odłożyłam na bok ten właściwy unboxing. Już to naprawiam i przychodzę do Was z tym oto pudełkiem. Takie pięknie fioletowe. Nie przypadek, że w takim kolorze pomalowałam też oczy. Ta edycja ma być taka kosmiczna, także zaraz zobaczymy, czy tak faktycznie jest. Jeżeli chodzi o samą subskrypcję Lookfantastic, o wszelkie informacje, w tym też kod zniżkowy na kalendarz adwentowy, wszystko macie w opisie, także nie będę Was już zanudzała, żeby wstęp nie był za długi. Czytam komentarze i przechodzimy już do właściwej zawartości. Na odwrocie każdego boksa jest zawsze takie hasło boksa i tym razem jest to faktycznie nawiązujące do kosmosu. Stars can't shine without darkness. O, takie trochę, trochę mroczne. Każdy box ma taki katalog, w którym są oczywiście opisane wszystkie kosmetyki łącznie z cenami, a na odwrocie takiego katalogu jest też sneak peek. Sneak peekiem na ten box była maseczka, taka kosmiczna, bo brokatowa. Na odwrocie tamtego kalendarza był kod zniżkowy na kalendarz adwentowy. Natomiast w środku była właśnie ta maseczka, ten sneak peek, więc już wiem, co jest, jaki jest jeden produkt z sześciu. Hmm. Jest to dosyć ciekawe, bo wygląda tak samo jak ym, zniżka na kalendarz adwentowy, ale jest to chyba jakieś takie wydanie świąteczne? Chyba tak, bo tutaj mamy Advent Calendar, a tutaj mamy Christmas Stocking. November Sneak Peek S P A Smooth and Firm Body Butter. Warte osiem funtów trzydzieści pensów. Przechodzimy dalej. Dalej oczywiście mamy, wow, kolejny raz bardzo gruby magazyn Elle. Przyznam się szczerze, że ja nie czytam tych katalogów. Może kiedyś, jak będę miała czas, to to zrobię. Albo dam komuś do poczekalni. Pierwszym produktem jest właśnie chyba, mam taką nadzieję, ten sneak peek, sneak peek z poprzedniego miesiąca, bo jest to maska Illuminating Sheet Mask, taka holograficzna, jak tutaj widać w rogu. I jest tutaj napis Chok Chok. A Chok Chok, jeżeli ktoś kojarzy pielęgnację koreańską, to właśnie jest taki zdrowy glow skóry i właśnie ta maseczka ma coś takiego dać. I jeszcze ta słodka panda tutaj. Tak.
Wygląda. Zrobię sobie zdjęcie w niej, bo będę na pewno wyglądała ciekawie. Dalej mamy pędzel. Taki pędzel do rozcierania, prawdopodobnie. Ja w kalendarzu adwentowym, jak zresztą jeżeli oglądaliście, to wiecie, dostałam dwa identyczne pędzle, chociaż jeden powinien być do blendowania, a drugi taki um, malutki, taka malutka kuleczka. Ja dostałam dwie kuleczki, no ale cóż, jeszcze do nich nie pisałam, może nie napiszę, nie wiem. Angle Blending Brush. No ale tutaj mamy pędzelek do blendowania. Jest taki faktycznie ciekawy, taki um, skoszony, że tak powiem. Ciekawe, bo takiego jeszcze kształtu nie miałam pędzla do rozcierania. Wygląda bardzo ładnie, nawet na skówce ma jakiś taki znaczek firmowy pewnie. Look good, feel better. Ja jestem zdania, że pędzli nigdy za wiele, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Dalej mamy coś małego i idzie zima. Więc czymże byłby boks bez kremu do rąk? I jest to krem w takiej pojemności dwadzieścia pięć mililitrów. Taka pojemność, aby akurat wrzucić sobie do torebki, więc yy, lipy nie ma. Polar? Polar? Nie ma co się rozwodzić nad kremem do rąk, bo to jest po prostu krem do rąk, ale faktycznie taka fajna forma yy, małego kremiku. Co my tu mamy? <gasps> Ojoj! Taki mini, mini, mini rozświetlacz Mary Luminizer. I ja nigdy go nie miałam, aczkolwiek tyle dobrego o nim słyszałam i nawet ostatnio chciałam zamówić. Prawie zamówiłam, wtedy kosztował naprawdę niewiele, ale stwierdziłam, że mam tyle rozświetlaczy, że po co mam wydawać pieniądze, a tutaj bez... Chciałam powiedzieć bez wydawania pieniędzy, a ten boks mnie kosztował przecież. No ale cóż, w boksie znalazł się. I jest taki malusi, że o, tak się otwiera jak książeczka. I mamy mini, mini, mini rozświetlacz. I jestem bardzo ciekawa, czy nie jest przereklamowany, bo swojego czasu wszyscy go mieli, wszyscy o nim mówili. Natomiast ja nigdy jakoś tak się nie pokusiłam o niego. No wygląda, wygląda ładnie. Uwaga, robię swatcha rozświetlacza na ręce. Czy coś widać? Pewnie nie. Nieroztarty, faktycznie ładnie daje taki ładny blask, ale czy to jest taka mega tafla? Nie, nie wydaje mi się. Bardzo możliwe, że jest taki troszeczkę przereklamowany, ale nie można mu odjąć, że na pewno będzie ładnie wyglądał na buzi, bo jest to taki uniwersalny kolor. Bardzo możliwe, że wezmę go ze sobą na urlop, bo jest taki malusi, że nie zajmie dużo miejsca. Mamy już niestety cztery rzeczy z sześciu, więc zostały jeszcze dwie. Mam nadzieję, że będą takie wow. Hmm.
No i cóż, mamy tutaj Wet Brush. Ale nie jestem pewna, czy to nie jest jakaś taka bardziej znana firma szczotek. Gdzieś mi się obiło o uszy Wet Brush. Muszę poczytać o tym. Ma dosyć szeroki rozstaw igiełek, więc nie będzie niszczył moich cienkich włosów. Mam taką nadzieję. Jakoś tak szału nie ma. Ulala! Takiej rzeczy jeszcze nie widziałam. To jest E O S. Z E O S-a mam mm, balsamy do ust, ale ten jest jakiś taki Evolution of Smooth Shimmer Lip Balm Coral. Czyli jest tutaj kolor. I to koralowy. Kolor koralowy jest moim jednym z ulubionych. Zaraz otworzymy. E O S-y lubię. W zasadzie nigdy sama sobie żadnego nie kupiłam, bo te, które mam, to jakoś tak dostałam, tak wyszło. Jakieś święta czy inne rzeczy. O kolorowym E O S-ie jeszcze nie słyszałam. Wygląda fajnie. Wygląda bardzo ładnie. I jaki kolor! Praktycznie nie daje koloru. Nie wiem, czy widzicie. Pachnie czymś słodkim. Jakieś ciastko, jakieś ciasto, ciastko. Bardzo ładnie pachnie. Ja uwielbiam słodycze, więc zrozumiałe. Koloru praktycznie nie daje, ale jeżeli daje, to pewnie już tak bardziej w kierunku koralu, więc ja jestem zadowolona, że akurat to jest taki kolor, a nie jakiś róż. Akurat to będę nosiła ze sobą w torebce albo, o, wiem, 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 yy, do pracy wezmę, bo w pracy mam już jakąś wazelinę na wykończeniu, ja tą wazelinę męczę, bo nie mam nic innego do ust, także taki fajny eosik na pewno się sprawdzi. Przeszperałam resztę, niestety już nic nie mam. Zaraz podsumujemy ceny tych produktów, też troszeczkę o nich przeczytam i przejdziemy już do takiego stricte podsumowania. Pierwszym produktem jest ten pędzelek. Jego cena to jest sześć dziewięćdziesiąt dziewięć funta, wobec tego zaokrąglimy do siedmiu funtów. I z tego, co zauważyłam na odwrocie, to jest to firma, ta Look Good Feel Better, która wspiera i pomaga osobom chorującym na raka. Więc dodatkowy plus za to, że, że jest to tego typu firma i dodatkowo jest nietestowana na zwierzętach. Dalej mamy tą holograficzną maskę i wartość tej maski to jest dziesięć funtów. Wow! Gdybym miała za maskę zapłacić jakieś pięćdziesiąt parę złotych w przeliczeniu na złotówki, no w życiu bym tego nie zrobiła. <laughs> Jestem ciekawa efektów. Dalej mamy ym, tego EOSika. Na zdjęciu wygląda tak fioletowo, natomiast mój jest koralowy. Ciekawa jestem, czy wy dostaliście jakieś inne kolory. Dajcie znać, bo jestem bardzo tego ciekawa.
O! I jest napisane faktycznie, że produkt może być różny. Spoko, mówię, ja z E O S-a jestem bardzo zadowolona, bo E O S-y znam, lubię. Są bardzo przyjemne, bardzo długo się zużywają, są bardzo wydajne, więc akurat E O S zdecydowanie na plus. No i wartość ym, tego E O S-ika to jest sześć pięćdziesiąt. I jeżeli chodzi o ten rozświetlacz, który dostałam, to w zasadzie są trzy opcje, które można było dostać. Dwie z nich to są takie foliowe cienie. Jeden taki określiłabym jako perłowy, a drugi taki bardziej neutralny, no ale oba połyskujące. Ja natomiast dostałam ten kultowy rozświetlacz i jestem z niego zadowolona. Skoro były do wyboru te dwie inne opcje, no to ja cieszę się, że dostałam to. Dajcie znać, co wy dostaliście. Cena tych cieni i rozświetlacza to jest osiem funtów. Krem do rąk dalej jest, w sumie fajnie wygląda świątecznie. Wartość dziewięć dziewięćdziesiąt funta. Dosyć sporo jak na taką pojemność, chyba się upewnię, że nie oszukują. I na koniec mamy taką tą mini szczotkę do włosów. I jest to ciekawe, skoro wet brush to znaczy, że można czesać włosy na mokro z tą szczotką. Mm, aczkolwiek ja tego nie robię, może bardziej do kręconych włosów to się przyda. Zobaczymy. Mm, jak tak, to może podaruję mamie, która ma burzę kręconych loczków. Ma nie łamać włosów. No i tyle, co tutaj więcej mówić o szczotce. Dajcie znać, czy używacie, czy znacie, czy polecacie. Okej, dobra, więc podsumujemy sobie wartość tych wszystkich produktów. Wychodzi w funtach czterdzieści dziewięć em, funtów, tam z jakąś końcóweczką. Czyli wychodzi na to, że wartość tego boksa to jest jakieś dwieście trzydzieści sześć złotych. Hmm, jakoś tak szału nie ma. Maska zużyję jednorazowo, trochę szkoda, jakby się dało, to pewnie bym użyła parę razy. Pędzla na pewno będę używać, więc tutaj na pewno na plus. Eosika też będę używać. Rozświetlacza z chęcią wypróbuję i też będę pewnie zabierała ze sobą na jakieś tam mniejsze, większe wyjazdy. Cztery z tych sześciu rzeczy w porządku. Nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Szczotka i krem do rąk bez szału. Natomiast sama zawartość nie jest zła, to jest coś innego i ja myślę, że właśnie o to chodziło w tym takim kosmicznym wydaniu, że to będzie troszeczkę coś innego, coś bardziej takiego zaskakującego, no może poza kremem do rąk, niż yy, standardowe zawartości boksów. No ja bym oczywiście wolała więcej pielęgnacji, bo ja jestem, mimo że mam tego mnóstwo po kalendarzu adwentowym, to ja jestem po prostu zawsze za pielęgnacją, bo jej nigdy za wiele i zawsze się to zużyje. Także może dlatego nie jestem taka wow na tego boksa, aczkolwiek powiem, że jest to ciekawe, zwłaszcza ten E O S bardzo mnie ciekawi. No ja wszystkie te produkty, które tutaj są, zużyję albo będę używała. Dajcie znać, co wy dostaliście w swoich boksach, czy jesteście zadowoleni z tego boksa. Ja za dzisiaj Wam dziękuję.
Zapraszam Was do subskrybowania oczywiście, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do polubienia filmiku, bo to świadczy o tym, że Wam się podobał. Ja Wam za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!